Także moi drodzy, dzisiaj w Rocket League podzielimy fantasy na cztery, na cztery osoby, ale dwuosobowe ekipy. W pierwszej będzie Jcob, także witam Jacoba.
Siemanko, cześć.
I zagramy przeciwko Kamykowi, Kamykowi oraz N2jxiomowi.
Yo, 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 yo.
E, także...
Witam, dzień dobry, cześć.
No, dokładnie. Także witam was wszystkich i na początku będzie wyglądało to w taki sposób, że mamy trzy tryby, czyli koszykówka, hokej oraz zwykły tryb, czyli z piłką i po prostu zagramy w taki sposób, że przez trzy mecze będziemy grali ta, tą samą ekipą, czyli ja z Jacobem przeciwko Kamykowi oraz N2jxiomowi i ta drużyna, która zdobędzie, która wygra jak najwięcej meczy, czyli po prostu jeśli oni wygrają jeden, my jeden, to ten drugi, ten trzeci mecz będzie decydował o tym, kto zwycięży. Także zaczynamy. Co? <laughs> Co to było? Czekajcie, bo ja to...
To ma taki dźwięk.
Ej, czekaj, ja... <laughs> Ej, czekajcie, mogę zrobić jeszcze raz ten, bo zwarzywiłem trochę. <laughs>
Co to jest?
U kogo to? <laughs>
N2jxiom.
Będziesz miał urozmaicenie odcinka.
Ej, czekaj, mogę zrobić jeszcze raz, bo trochę zwarzywiłem ten wstęp.
No spoko.
Oj, idź pan w pizdu.
Dobra, ale nie, nie to zrobię.
Właśnie fajny był, bo jest taki kurwa tak stoicki spokój, wszystko. Co kurwa? I wszyscy śmieszki, heszki i zaczynasz grać spotkanie.
Dobra, niech będzie. To leć, szukaj już meczu.
<clears throat> Okej, przyjacielu, jaki chcesz tryb gry na początek?
Dobra, dawaj tak jakby leciało, czyli na początku piłka na, e, zwykła. Później zagramy hokeja i na końcu koszykówka. Niech będzie tak.
Okej, czyli Kamyk, my lecimy do niebieskich.
Dobrze.
Kamyk aż podskoczył ze szczęścia. Widziałeś, jak chciał, to podskoczył?
No bo zmieniłem czapkę.
Aha, możliwe. <laughs>
No to jedziemy!
N2jxiom.
Dobra, Dev.
Błagam.
Dev, my jesteśmy jaki kolor?
My jesteśmy chyba czerwoni, tak? Oni poszli do niebieskich.
Tak, tak, tak.
To czy pomarańczowi?
<clears throat> A, hokej! Czemu? Lol. No dobra, mniejsza.
Dobra, obojętne, lecimy hokej.
E, no to...
N2jxiom, proszę cię, nie spierdziel.
Kamyk lecisz, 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 Kamyk.
Ja lecę, lecę jak coś. O, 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 o.
Też się odbija tak czy nie?
Nie, to jest chyba normalna. Nie, to jest normalna.
Nie mam bladego pojęcia.
To jest chyba normalna, no.
Jest normalna. Nie!
Chyba ta, zresztą teraz się okaże, jak się odbija od parkietu.
No, normalna.
Dobrze, dobrze jest.
Tak, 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 tak.
Super.
O fuck!
Uwaga, puść, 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 puść.
No, jeden!
I pięknie, brawo!
Aj.
Dobrze, dobrze broniłeś, N2jxiom.
Przecież nie mówiłeś, że ja mam bronić.
No N2jxiom tak właśnie, N2jxiom tak, N2jxiom tak broni właśnie.
Przecież nie mówiłeś, że ja mam bronić nic.
<laughs> Ale ładna akcja, powiem ci.
Ładne, ładne.
No. Parapam. Dobra, ja zostanę, jestem
Cisnę.
Ja lecę.
ten, ja mam dalej. Spoko. Dobra, lecę do krążka.
Oj, kurde, w naszą stronę.
Oj, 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 oj.
Dobra.
Wow.
Oj ja.
Dobrze.
Wybijam. Ło, jak to się odbiło dziwnie.
Co tu się stało?
Kamyk!
Jak?
Okej.
Dobra. Pu, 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 pu.
Leć, zostaw. No.
Nie zdążyłem, patrz stary. Pół sekundy i bym tam był.
Nie.
Nie, jak to... Jak to się odbiło?
Jest!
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 Ja pierdzielę, jaki niefart.
Ej, jak to się odbiło w ogóle?
Tak jest.
Jaki niefart. Przecież to wszystko stary było mierzone, zobacz. Pyk.
No nie, czekaj, teraz... No, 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 no nic, idealnie się odbiło kantem, kurna.
No i da... No,
No, perfekcyjnie.
Idealnie.
Dobra, lecę.
W sumie też mogłem.
Mm. Spoko, uwaga.
O, ty tak powiem ci, że całkiem?
Super.
O, ku... o N2jxiom to wybił.
Kurwa.
no to jest super N2jxiom! Brawo! Super wybicie, ale nie tu.
Jacko na, na wrzutkę poleć. A, shit.
Dobra, myślałem... Okej.
Dobra, dobra, patrz.
Masz,
Wchodzę.
Super Kamyk, ładnie przeleciałeś obok tego krążka.
masz, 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 masz to, masz to.
Ja!
Dev! Dev, po, wy, wytłumacz mi to, wytłumacz mi to, proszę.
Jaki cud! Nie wiem, stary, to już... To, to, to
Z
Proszę.
nie pierwszy...
zamieniamy się na bramki?
Proszę, bo ja chcę zobaczyć ten materiał u ciebie, nie?
To nie pierwszy raz. To nie pierwszy raz, powiem ci. <laughs> Już, już, już kilka razy wybiłem tak z bramki, więc... O! Dobrze.
O, o, o nie, nie, dobrze. Okej, N2jxiom się pogubił w hokeju.
Dobrze. Oj.
Przecież wybiłem normalnie, co ty ode mnie chcesz?
Dobra, jak coś na wrzutkę czekam.
Nie wkurwaj mnie, bo Kamyk na razie narzeka na wszystko.
Dobra, o, o, masz, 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 idealnie, stary. No już, kurczę, lepiej ci... No właśnie.
Tak! Weszła.
Ja pierdzielę.
Brawo.
Lepiej już nie mogłem ci zagrać.
No, ale to już myślałem, że, ne że to N2jxiom wybije. Tak? To chyba N2jxiom był. Ale było super.
A jeszcze tutaj, ja też to wleciałem w to.
Tak bezwładnie jakoś w ogóle.
No.
<laughs> Dobra, ja mogę polecieć?
Dobra. No i ładnie.
Okej. Super. Super. Ale nie mam boosta jak coś, to ten...
Ale, czekaj, patrzę.
We...
A, kurczę!
Dobra, wracam.
Minąłem się z tym.
Oj.
Kamyk, Kamyk, do środka poszło.
Dobra, nie wejdzie. Nie, nie wejdzie w obrębie bramki.
Za późno byłem tutaj.
Wiem, z zamarkowałem strzał, fake shota zrobiłem.
Nie byłem taki...
Patrz, pójdzie. Kontra.
Dobra.
Kur... no znowu, Jezu.
Dobra, twoja jest. Brawo, super.
Ja pierdzielę.
Dołożył z góry woleja.
cztery do zera.
Czy tylko ja znowu nie słyszę Jacoba?
A to, to nie było proste. To nie było.
E, tak, znowu coś zaczęło przerwać, ale...
No, ja też.
A spokojnie, ja mam, nagrywam się.
Znaczy audio będzie i tak z tego, spoko będzie. Ja mogę zostać?
Ja się naprawię.
Czy tak samo mamy? Ja, dobra, ja polecę.
Wiecie co, ja chyba te, tracę, tra, tra, tracę internet. Net.
<laughs> Super. Wow. Nie!
No!
Nie!
No!
Nawet nie wiedziałem, stary, jak to ma wybi-
Znaczy, chcia, chciałbym teraz powiedzieć, że nie, chyba mi się lekko zacięło, ale...
Znaczy, fakt faktem, ka ka Kamyk strzelił bramkę, bo się odbiło to od ciebie na linii, ale no
Ja, ja nawet nie wiem, jak,
Ale, ale...
dobra, ważne, że, ważne, że jest
chciałem, jak miałem to wybić.
Nie, to, to był mój błąd, to jest mój błąd, bo nie wiem, czemu tak się wydarzyło.
gol, jest teamplay.
No ale...
Dobra, Kamyk, dawaj, spinamy poślady, lecimy, trzeba comeback zrobić, to jest realne.
Ty lecisz.
Kum, kumbek.
Comeback is real.
Dobra. Patrz, z buta wjeżdżam.
Świetnie, Dexio.
Nie!
Dobra, tyknąłem to.
Ale...
Dawaj, masz to z przodu? O kurde, dupą odbił.
Na, na wrzutkę, na wrzutkę, na wrzutkę.
No. Zagrasz mi to? Dobra.
Fuck!
Next zagra.
A!
Nie!
Dobra.
Sora. Jak tam wlatywałeś, to sora, bo myślałem, że, że ona się nie, nie poleci na bandę już.
Nie! Co ja zrobiłem?
Dobrze, brawo.
No, o, dobra, zostaw, zostaw. Leć. No.
Nie, Jezu, jak to mi tyknął przede mną centralnie.
<laughs> Pięć do jednego.
pięć jeden.
Jcob, nie chcę zmienić gry.
<laughs> Jak chamsko.
Jeździmy.
Stary, skończ pierdolić i zacznij grać.
Czemu tak wulgarnie?
Oj, to panowie.
Przecież Dev nie nagrywa takich materiałów wulgarnych.
No dokładnie.
Co to jesteś?
Okej.
Dobra, dawaj.
Nie zdążę. Chociaż?
Też się odbija, to nie jest taki sam, też się odbija ta piłka.
Nie!
Znaczy, Boże, piłka,
Nie, to jest.
Ale nie, ale nie tak mocno, sora.
krążek.
Bo chyba troszkę ci przeszkodziłem. Mogłeś krzyczeć.
To czasami, to czasami wygląda jak ten.
Znaczy, nie mam pojęcia, teraz się w ogóle odbiło od powietrza, no ale no dobra.
O, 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 o!
Nie. Czekaj.
Dobra, i teraz wjeżdżam. Nie wjeżdżam.
O, o, mamy problem.
Dobra, wracam.
Wpada to.
Wracam, wracam, wracam.
Nie, nie.
Tak, dobrze, D X M, że dotknąłeś, bo i tak by wpadło.
Ja!
Stary, czego ty kurna chcesz? Wcześniej mi też tak tyknąłeś. Ja pierdzielę, ty się z problemem urodziłeś, stary.
Ej, ten...
Ej, panowie, nie kłócimy się. To ma być...
Właśnie zepsuliśmy im ten, chemię w zespole.
Ten...
Dobrze, Dev.
No, troszkę. <laughs>
He, Chemistry Zero, ale ten... Czy ten krążek czasami nie wygląda dla was jak Oreo?
No to już wcześniej mówili, no, no, no.
No, tak.
Tak?
Troszkę tak.
O, o.
E.
Dobra. Super. Oj! Dobra.
Nie, mam to spoko.
Spoko, jak coś lecę na kontrę.
No.
Twoje Kamyk?
Nie, bo oni to zabiorą teraz. Chociaż Kamyk, właśnie, tak to się stanie. Okej. No i masz to, Dev, masz to. Masz to?
Patrz!
Nie, dobrze,
Ale dobra,
Ojej.
jest, jest.
mo mogłem troszeczkę ich ten...
Wrzutka. Patrz, pójdzie bramkę.
No.
Nie.
Po...
Ka- Kamyk!
Dobre to było.
Boże, co...
Ojej, ojej, oj. Shit. Super. I teraz ja tam wlecę.
O Boże.
Czekaj, to zbuję robusta. Spróbuj to wrzucić jakoś, jak dasz radę.
Czekaj, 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 próbuję. O, czekaj.
I teraz z góry. O, brawo!
Patrzcie, patrzcie! Nie!
Aj, dobra, wracam, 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 wracam.
Super Kamyk, dobra. Mm, nie wpadnie.
Nie wpadnie, nie wpadnie, ale... Nie! Dobra. Nie, nie!
Patrz,
Nie!
Jest!
kontra.
Jezu, Dev to wybił.
Dobra, lecisz, dawaj, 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 dośrodkowanie, dośrodkowanie.
Nie mam boosta, nie mam boosta, nie mam boosta, ale spróbuj wrzucić.
No, spróbuj dotknąć to jeszcze. O, o, dobra,
Aj!
Dobra, wybiłem, wybiłem, wybiłem.
mam problem.
Dobra, wracam już jak coś.
Dobra, Kamyk, dobre.
Fuck.
Dawaj, dobij to sam.
Nie!
Tak
Nie, no, dobra, ale
Fuck, sorry.
jest!
spokojnie, spokojnie, teraz na utrzymanie
Vamos!
Sorry, bo...
piłki tego.
Ty to teraz dotknąłeś, czy to samo wpadło do bramki?
Ja, ja, to, ja to wbiłem do bramki, bo kurde, już myślałem, że zdążę przed jeszcze w bandę tu uderzyć.
Aha.
Patrz tutaj, jaki był moment.
Właśnie z mojej perspektywy to trochę dziwnie wyglądało, no ale...
Nie, ja to dotknąłem na pewno, widziałem.
Stary, trzydzieści sekund, dwie bramki to jest do zrobienia.
Nie.
Oczywiście, że tak.
Nie ma opcji. Jak bezwładnie wszyscy uderzyli. <laughs>
Kur...
Jak w kręgle się wpakowałem tam.
O?
No!
Brawo.
Aj!
Do środku i ten X.
Poszło w ciebie. O cholera jasno.
A!
Czeka na wrzutkę jak coś?
No, nie wiem, czy to jest dobre.
Dobra.
Wejdzie!
Jest!
Nie!
Nie!
Nie! Nie ma!
Nie wpadło to.
Dobra!
Dobra, wrzutka, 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 nie, nie będzie wrzutki.
Dobra, nieważne, dobra, już trudno.
Patrz, jeszcze szła wrzutka, ajajaj.
Aj, kurde.
Dobra.
Ładnie!
Ej, nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie działają ustalenia tych statystyk, może statystyk, tych... No jak się ta piłka odbija tutaj, nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa.
Ej, patrzcie, Dev, cztery asysty, cztery gole.
No, ładnie poszło. A to jedno z... Jak w ogóle? Czekaj. Asystent, ja to musiałeś sam sobie w akcji wypracować jedną. No ale fajnie wyszło. Także mamy jeden do zera w pierwszym meczu. Ale się zrobiła taka troszkę niezręczna ten, atmosfera.
<laughs>
Powiem wam. Myślałem, że będzie taki zabawny odcinek, będzie nas czterech, czyli będzie więcej śmiechu, a tutaj...
Zamknij japę! <laughs>
Ej, teraz taką twarz kamyka takiego wyciętego, taki rage.
<laughs> Tak będzie.
Tak będzie. Co to jest?
Ty, co to jest?
No to właśnie
Jaka fajna
Gdzie to jest bramka?
mapa jest tylko z jednej strony i trzeba...
trasa.
No tak jakby na takim półokręgu trzeba operować, że tak to określę.
Gdzie jest bramka?
Gdzie jest bramka właśnie? Jest tylko jedna.
Za wami, za wami jest wasza bramka.
Co?
Co?
Tak, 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 tak.
Tu będzie dookoła teraz latać?
Dobrze, Kamyk. Kamyk, trzeba wykorzystać ich ten, dezorientację.
Aj tak, i oni muszą po drugiej stronie.
Dobra, przedłużę.
Dobra, ciekawe.
Czaję.
Znaczy, możesz przejechać też przez bramkę, że tak to określę sobie, żeby bronić sobie.
Nie! Chociaż?
Grałem raz na tym...
A, w ten sposób.
Super.
Dawaj.
Do, wracam, wracam, wracam,
Dobra, wybite.
Ekstra.
wracam, wracam.
No
Dobra, dobra.
O, sorry.
nie, kurde, ty jak...
O kurczę, ale trasa.
Fajna jest.
No bo jest coś takiego jak, jak Custom Maps teraz się pojawiło, takie nowe i tam są właśnie takie jakieś różne, gdzie mają piętra i w ogóle.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wow.
O.
Więc naprawdę fajne, że coś takiego pomyśleli.
Ekstra, ja jestem i na bramce, i na ataku.
Moja?
Dobra, cze, cze, bo właśnie...
<laughs> Patrz! Dobra piłka leci.
<laughs> Co?
Bardzo dobra piłka leci.
No, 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 zostaw to, zostaw to.
O cholera jasna.
Dev!
Nie, no nie ruszałem, nie ruszałem się. Serio, później pada.
Nie, nie!
Nie!
Dobra.
Puściłem pawia?
Później...
<laughs>
Ej, jeszcze raz, jeszcze raz, Dev.
<laughs>
Nie!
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 Dev!
Nie! Patrzcie, trafił to!
Nie, to...
Boże!
Dev!
Stary, teraz nie wiem, jak to mam wybić to.
Patrz, wrzutka, wrzutka, wrzutka.
Nie! Jeszcze raz.
<laughs>
Stary!
Patrz!
<laughs> Co?
Stary, co tu się dzieje?
Dobra, jest, udało się. Boże, nawet...
Jak...
Nawet nie wiem, że ja wybiłem piłkę, ale okej.
Gol!
Nie, nie!
Nie! No nie wierzę w to.
Jeszcze raz.
Dawaj to jeszcze raz.
Nie! Tak, tak!
Kamyk to obronił!
Jest!
Boże,
Epic save!
Nie!
jak ty to...
Dawaj, dawaj!
Nie, co, co? Jest, patrz, pójdzie, gol.
No, leci, leci.
Kamyk, nie!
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 Jeszcze, jeszcze Deba popchnąłem, żeby to wbił.
Nie! Boże!
Ale z przewrotki poszło, patrz. Tutaj stary bezwładnie próbował, ja to robię w ogóle.
Patrz, patrz, poczekaj, o tutaj, patrzcie, pyk.
No.
Wszyscy latają, ten tyłem wbija do bramki, Boże.
Jeden, tak jest, Dev, pięknie.
jeden zero.
Dobra, ja jestem bliżej.
Okej, brawo.
No i teraz patrz na to.
No.
Dobra wrzutka.
No, no, no.
Leci. Tylko ona się jakoś dziwnie odbija tutaj.
O!
So, o, so, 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 sorry, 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 sorry.
Dobra.
Oj.
Mamy problem.
Dobra, super Kamyk.
Sorry, nie wiedziałem, że tam jesteś.
Dobrze, dobrze,
Świetnie.
Dobra, wiem.
dobrze.
Nie, Dev! Co ty zrobiłeś?
Wow.
O, o, nie, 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 nie.
Super, Kamyk, dobra, super.
Dobra, wracam, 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 wracam.
Dawaj, Kamyk, twoja, twoje, twoje, sam.
Nie!
O, dobrze, ekstra!
Jest!
Nie!
N2jxiom, jest!
Nie! Jest! O Boże, co ja zrobiłem?
Ja. Nie,
Nie!
Nie!
nie, nie! Jest, nie ma.
O mygy!
Zew Tarzana!
Co? What the fuck? What the fuck, stary?
O!
Co? Co to było?
Dobra, Dev?
Stary, popłakałem się.
Dobrze, N2jxiom, brawo! Mamy ich dekoncentrować.
Popłakałem się, what the fuck.
O matko Boże, sto... O Jezu.
Dawaj, N2jxiom. Zatrzymajmy tą karuzelę śmiechu.
I teraz, i teraz tak nagle wszyscy poważni.
Stop. No, teraz.
Ej, zachowajmy powagę, co? To jest poważny odcinek.
Dobra, wracam.
Czy mógłbym dotknąć piłki?
Kamyk! Nie! Jak wparował jak Filip z Konopi!
Okej.
Dawaj. Ej.
Dawaj, N2jxiom.
Nie, nie, nie!
Ekstra!
No, tak jest!
I gol! Gol! Gol!
Co za koleś! Nie!
What the fuck?
Nie. Dla mnie za dużo.
To jest za mocne.
Matko boska! Kamyk, co ty masz w mózgu?
Dobra.
Daj. Spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą.
Wow.
Dobra, super! Stary, patrz, to leci w bramkę. Kamyk!
Nie.
Tak jest!
Ekstra!
Fantastycznie, wybornie, fenomenalnie! Fajnie! Tak jest.
A jak to się stało, że my wszyscy z przodu, znaczy oboje z przodu byliśmy?
Kurde, Kamyk was urokiem osobistym zdezorientował.
Nie wiem. Myślałem, że tak kopniesz, że ja w, w, w bramkę.
Bo właśnie ja też myślałem, że, że tak pójdzie.
Kamyk, lecisz, ty jesteś bliżej.
Dobra, nic, ja lecę.
Dobra.
Dobra.
Ja zostanę na razie z tyłu. Dobra, biorę.
Super! I to samo, powtórkę robimy.
Nie, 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 nie!
Tak, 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 tak jest, stary!
Hashtag easy!
Def, def, def.
Easy peasy lemon squeezy.
Skupienie.
Tak, dokładnie. Ja pierdziel, co ja zwarzywiłem teraz? Patrz, jak się minąłem chamsko z tą piłką. O, shit.
Stary, zarąbiście. Tak powiem.
Aj.
Jesteś bliżej.
Ja też mam bliżej.
No, lecę, lecę, lecę.
Super def.
Dobrze.
To było słabe.
Dobra,
Brawo.
Nie!
zwijam.
Jcob tutaj był.
Dobra, dobra, przedłużę.
Skubaniec na mnie czekał.
Hej, jak się ten... E, napił... A dobra, nieważne.
A co chciałeś?
Eee, def!
Kamerka mi się przełączyła.
Sora. Znaczy chciałem ją wybić.
E, trójkątem.
Wow.
Nie.
Nie, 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 nie.
Tak, Kamyk? Dobrze!
Nie.
Tak, tak jest!
Stary, oni mają...
Fantastycznie!
Fuck. Oni mają tak dużo szczęścia, że to jest masakra, nie? Teraz.
Proszę, patrz na tego skilla, patrz!
Jakie szczęście, to są stare umiejętności.
Raz i...
Ale ty mogłeś to wybić akurat.
To wy po...
Tak.
Pyk.
Dev, ej, sorry stary, ale autentycznie, to nie jest szczęście, tylko wy po prostu się mijacie z piłką teraz.
Stary, raz się, teraz przy tej akcji się raz
Moja.
No, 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 twoje, twoje, twoje.
minąłem z piłką. Oh my god. Dobra, brawo. Oh my god.
Dobra, jest, idealnie.
Bierz to. Dobrze.
O.
O jopa.
O cholera jasna, ale mocno poleciało.
O, masz!
Gol.
Ty na drugą stronę aż.
Gol! Nie. Brawo!
A ja już wyskoczyłem w powietrze! Nie!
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 Kto mnie popchnął?
Dobrze.
Super, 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 super. To był dev.
Ja ci, jak, nie, jak cię cię popchnąłem? Przecież to niebieski ktoś z tyłu wleciał.
Dobra, dobra.
No ktoś chyba z tyłu niebieski, bo ja byłem za nim daleko.
Musimy, musimy rozbić Team Spirita, Kamyk. Mów to, że to dev.
Def. To był def.
To dev był.
Dobra, to ja.
Dawaj, dawaj. Next. O.
Sorry, kurde, sorry.
Brawo.
Miałem złą ka- No dobra.
Sorry now.
Puść, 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 puść. Okej.
Nie wierzę, nie.
O Boże, Kamyk, w naszą bramkę leciałeś.
To było zgranie z główki do bramkarza i...
Okej.
Nie, nie trafiłem w to!
Dobra.
Kamyk! Czy ciebie tu nie ma?
No ja właśnie myślałem, jestem.
Nie, nie ma ciebie tu.
Jestem, ale mnie nie ma.
No!
Super.
Aj!
Pojawiam się i z...
Shot
Dobra, idź na
pojawiam
on goal
wrzutkę,
się i
był.
idź na wrzutkę.
znikam.
No, dawaj, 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 dawaj.
Ale ta piłka dziwnie lata tutaj, nie? Dobra, leci wrzutka.
O, nie, nie zatrzymałem tego.
Znaczy piłka lata tak jak piłka normalnie.
No chyba, że ktoś to wybije z bramki.
Tak jest! Dzień dobry.
Nie, ona się, ona się strasznie dziwnie odbija, bo ja próbuję puścić po bandzie, a ona leci do góry.
No bo to nie jest ten krążek, tylko to jak piłka się normalnie odbija, dlatego się w soccera gra zupełnie inaczej jak ten. Jak się przyzwyczaiłeś do hokeja.
Nie, znaczy, ja wiem, o co Devowi chodzi, też, też mi się źle, źle tu gra.
Chodzi mi o to...
No przecież na normalnym polu grał, ja bez problemu grałem, nie?
Idzie puścić po bandzie, a teraz ja ją puściłem, po prostu próbuję uderzyć w bok, a ona szła do góry, nie wiem czemu.
No to chłopcy na koniec. Nie no, teraz
Dokładnie.
No to wszystko się rozstrzygnie w koszykówce.
zesraliśmy Dev, trzeba powiedzieć szczerze, że słabo.
No troszkę, znaczy ja tu troszkę zwarzywiłem w obronie. Bardzo. Także moi drodzy, rozstrzygnie się to wszystko w trzecim meczu, czyli w koszykówce.
Ja lecę.
Ten jak w Quake trzy Arena zrobił te You dominate.
De, dev, dev!
Oj.
Co? Stary, ja nie wiedziałem, że ty za mną jesteś, myślałem, że gdzieś z boku.
No!
Dobra, z jakim cudem miałem first toucha, jak wszyscy się z tym minęli, to ja nie mam pojęcia.
Sora.
<clears throat>
Uwaga. Nie.
O! Świetnie.
O, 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 o.
Ekstra. A ja.
Sorry.
Nie!
Aj! Oj!
Aj, chociaż?
No! No, no.
Nie, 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 nie,
Jest!
Tak, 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 tak,
Jest!
nie ma!
tak, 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 tak,
Tak
Nie ma!
tak, tak, tak,
jest!
Nie,
tak.
Pięknie, pięknie.
Jezu!
Damn it.
Ej, to jest w ogóle takie, że piłka musi tak jakby wpaść do połowy tego, żeby zaliczyło kosza. To jest... Nie wiem, czy tak zauważyliście to.
No tak, no bo ja raz wybiłem przy jak z Kamykiem graliśmy.
No, już było w środku.
No właśnie, to można musi tak...
Ale jak? Przecież stary
Cała, cała, ca...
Można ze środka.
goal line.
Całym obwodem musi być, nie?
Przecież przeszło całą, całą wodę przeszło teraz.
No, no to właśnie.
No tak, ale można ze środka wybić.
Ja, ja ze środka raz udało mi się wbić.
No, to było, to było dobre.
Kurde.
Chociaż patrz.
No, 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 no. A właśnie nie, nie zawsze to wychodzi.
Nie! Źle, no właśnie źle, źle ten nabiłem.
Chwila, gdzie jest Kamyk? Jest Kamyk? Dobra, jest. Lecimy.
O, nie, nie.
Super, super!
Fuck, fuck.
Tak jest!
Hashtag easy!
Idealnie! <clears throat> Ej, ja ci asystowałem?
Nie wiem.
No dobra. Mi się podoba ta wersja.
Bardziej def e, e,
No, też, też mi się wydaje, że to
Znaczy, bo
asystował, no.
ja bardziej...
ja, ja wybiję to tam w przód, ale no, no dobra, no.
Lecisz?
Ja, leć, ty, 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 ty.
Twoja, twoja.
Dobra.
Nie.
Ale nie w tą stronę, Dev.
Nie.
Wiem, wiem, próbowałem to tak tyłem uderzyć.
Jest, dobra, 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 dobra.
Ten co nabił!
Nie, tak?
Nie.
Tak, dobrze,
Tak!
O, dobra.
dobra, dobra. Na bok, na bok poleciało. Super, dobra.
Okej, nie. Super!
Nie, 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 to jak się odbije czasem.
Ajajaj.
Czekaj, Kamyk, patrz! Patrz, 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 patrz.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma opcji.
Nie!
Aj.
Brawo. Okej. Tak. Nie, za mocno.
O fuck. Dobra, przy, nie, przebite, przebite.
Nie, za mocno.
Tak, oh fuck. It's a
Mm, zepsułem.
Założyłeś party, już cię inwajtuję, kurde.
Okej. Shit.
Dobra.
A, nie mam.
Ale sku... Stary, ale tu jest skupienie, nie? Teraz. Masakra.
Teraz jest strasznie, kurde.
<laughs> Jeszcze mi uciszył.
Stary jak przy zatwardzeniu.
O, tak!
<laughs> Ten chyba już skończył.
Nie,
Nie!
Tak, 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 tak.
Ciśnie!
spadnie, spadnie.
Wejdzie, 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 musi.
Jest!
Nie!
Brawo.
Nie!
Tak jest!
Nie! Boże, myślałem, że to tykniesz.
Wow! Patrzcie, patrzcie, jak
Fuck!
Ja też.
się udało.
Patrzcie na Kamyka, jak tam... Ja!
Ładnie, brawo. Ale patrz, jak on stary ten próbował wybronić.
No wiem, widziałem.
Ja pierdzielę.
Kamyk był tutaj. Powiem szczerze, już myślałem, że ten trafi.
Jezu!
Lecisz?
Ja byłem pewien, że to już wybije.
Ja lecę, no.
Brawo. Wow. Dobra, wracam.
O kurde, ktoś mnie... O, ale zmasakrowali mnie teraz.
Dobra, super, super, super.
Nie wejdzie, nie może.
Nie ma, dobrze.
Nie!
O.
Jezus.
N2jxiom, zjebałeś.
Ale twoje tak czy siak przecież by tam nie wpadło.
Nie wiem.
Masz, czekaj.
Było, było jeszcze bardziej płaskie
O, o,
Patrz,
niż moje.
o, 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 wpadnie, wpadnie, wpada.
pod, podbijam tu ładnie.
Nie, nie, nie!
Patrz,
Nie!
Nie.
przelecisz.
Nie ma!
Kurde.
Super, dobra.
Okej.
Kamyk teamplay musimy zastosować znowu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Patrz, wejdzie, wejdzie,
Oho, patrz
Dawaj.
wejdzie, wejdzie.
Jacoba.
Musi.
Nie, nie ma nic, nie ma nic.
Jezu.
Nie. Shit.
Dawaj, wybiję to.
Wybij to, no. No to wybij, jak wybijesz.
No, nie, ta, nie takie łatwe.
Sorry.
Tak się wybija. Easy clearance.
Dobra, ja wybiję Deva.
Z równowagi chyba.
Nie, nie wejdzie.
Dobrze?
Brawo. Sorry, sorry, Jcob.
Ja.
Ajajajaj.
Dawaj, bo to jest jeden kosz przewagi tylko.
Nie, nie, nie.
To jak nic.
Eee.
<laughs>
<laughs> Nie! Stop, trzeba to uspokoić.
Come on! Trzeba uspokoić tą spiralę śmiechu.
Dawaj, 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 dawaj.
Boże!
Nie!
Brawo, wejdzie. Musi.
Jest, tak jest.
Nie, nie, ja
Tak jest, brawo, Jcob, super.
Jezu!
pierdzielę.
Trzy do jednego.
Kurde, nie no.
Jaki kapeć.
Chłopaki, cięż, ciężko się gra jeden na dwóch.
Jaki kapeć, popatrz na to.
Stary, powiem ci, że ja za cholerę nie ogarniam fizyki, to znaczy fizykę ogarniam, tylko nie ogarniam, jak to się porusza. No nie, no, chodzi mi o to, chodzi mi o to, że nie wiem nawet jak się ustawi, żeby, żeby to wszystko poszło.
Ja lecę, ja lecę.
Ja, ja tu jeżdżę jak warzywo. A Jcob sam gra praktycznie.
Nie! Kurde, niewiele brakowało.
Nie!
Tak.
Kto tu wybił?
Ja. Pyk.
Zły człowieku.
Okej, ładnie.
Ja nie ogarniam w ogóle ci ludzie, jak tam na mistrzostwach w ogóle grają w Rocket League.
Stary, to co oni robią, to to jest dla mnie jakaś poezja po prostu.
Patrz, wejdzie. Nie, aj!
Aj, sorry, nie, nie. A, co tu się dzieje?
Spoko.
Sorry now?
Wracam, wracam, wracam. Patrz, wejdzie. Nie.
Nie, nie, nie.
No!
Nie! <laughs> Znowu Tarzan!
Nie!
No!
Nie, nie, spokojnie. Za mocno, za mocno.
Nie! Fuck, za mocno.
O, patrz. To może wejść?
Nie, jeszcze nie.
Czy, czy...
Chociaż?
Nie, nie! Nie, nie, za lekko.
O, aha, okej, dobra. Nexus mnie zniszczył.
Easy peasy. To, Kamyk, trochę niefartownie tykłeś.
Patrz.
Nie.
Znowu!
Nie.
Nie.
Wracam.
Tak, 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 tak!
Nie może, nie wejdzie.
Nie! Tak, o tak!
<laughs>
What the fuck, co tu robię, ej?
Ej, no!
Dobra, wbijam!
Dorobiłem to.
Suwaj dupę.
Co tu się dzieje w ogóle?
Dobra.
O tak, o tak, o tak!
<laughs> Ty tam Tarzana idź rób.
Wow. Ja pierdzielę, jakie to jest...
Dawaj.
Ej, stary, tu się...
O!
Ja wszystkich, wszystkich nabrałem.
Ja pier...
Nie, spoko, już teraz wygramy. Tutaj nie da się tak szybko tych koszy zdobywać.
Jak nie? Ja pamiętasz, jak jest tam gra.
Patrz! Nie! <laughs> Patrz, wejdzie.
Tak, Kamyk, idealnie!
Nie no.
Nie, nie weszło.
No, Nexio, weź zacznij grać.
No przecież gram, co ty ode mnie chcesz?
Kurde.
To jest...
Ale piękne lobiki.
Stary! Jakie... Co tu się dzieje? Patrz, to wejdzie do naszego, nie.
Nie! Nie, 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 spoko, za mocno.
Nie!
Jest.
Nie, stary! Znaczy, to niczyja wina, ale...
O, ale to wybił.
Ładnie.
Teraz! Oh my god.
Kamyk, podskocz!
No podskoczyłem.
Ręka, noga!
Wejdzie!
Mózg na ścianie!
Na ścianie.
Nie, no nie, nie, bez jaj.
Nie, no co jest? Czemu przerwało, jak to
Aj, aj, aj.
O,
poleciło?
Ja pierdzielę, nie?
matko boska.
I kolejna wygrana.
Aż mi...
Nie, no mówię wam, ciężko się gra dwa na jednego, nie?
Aż mi słuchawki... Stary, spieprzaj, stary, serio!
Dobra.
Także teraz co? Udało nam się wygrać. Udało nam się wygrać, nie? Także wygrywam dwa do jednego.
No tak.
Więc co, możemy u ciebie zagrać teraz yy, ja z Kamykiem, a ty z N2jxiomem. Także moi drodzy, w tym odcinku udało nam się wygrać z Jacobem i w kolejnym, czyli na, na kanale Jacoba, będzie kolejny duet, czyli ja z Kamykiem versus Jacob oraz N2jxiom. Także zapraszam do niego na kanał, zapraszam także na kanały pozostałych chłopaków, czyli Kamyka oraz N2jxioma i dziękuję wam za to, że wzięliście udział. Także do zobaczenia, trzymajcie się i siemano.